W Biblii mamy dwie wersje czwartego przykazania nakazującego święcenie dnia sobotniego. Jak możemy wyjaśnić różnicę między wersją z Księgi Wyjścia, a tą z Księgi Powtórzonego Prawa? Zostań ze mną i zastanowimy się krótko nad tym. Na wstępie przeczytam te dwie wersje. Pierwsza z Księgi Wyjścia, 20 rozdział. Przeczytam wersety tylko 8 i 11, ponieważ ten środek w zasadzie jest prawie że taki sam. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go święcić. Pan bowiem przez 6 dni stworzył niebo i ziemię, morze i wszystko, co jest w nich, a siódmego dnia odpoczął. Dlatego Pan pobłogosławił dzień szabatu i uświęcił go. Tutaj wyraźnie powiedziane, że przestrzegaj dnia sobotniego, ponieważ Pan Bóg stworzył w 6 dniach niebo i ziemię. Nawiasem mówiąc, jeżeli jesteś chrześcijaninem, chrześcijanką, to i wierzysz w Biblię, no to tu jest wyraźnie wprost napisane, tu nie ma symboliki, że to Pan Bóg stworzył świat w 6 dni, a siódmego dnia odpoczął. Z kolei w Księdze Powtórzonego Prawa w 5 rozdziale mamy troszkę, jakby to przykazanie jest troszkę inne. I przeczytam wersety 12 oraz 15. Przestrzegaj dnia szabatu, abyś go święcił, tak jak ci nakazał Pan, twój Bóg. I werset 15. I pamiętaj, że byłeś niewolnikiem w ziemi Egiptu i że Pan, twój Bóg, wyprowadził cię stamtąd potężną ręką i wyciągniętym ramieniem. Dlatego Pan, twój Bóg, nakazał ci obchodzić dzień szabatu. Czyli widzisz, że uzasadnienie jest inne. Przykazanie w sumie to samo, więc to jest jasne, że każdy człowiek powinien przestrzegać dnia sobotniego, odpoczywać w ten właśnie dzień. To jest Biblia tutaj nie pozostawia wątpliwości. Mamy dwie wersje, które tego przykazania, które całkowicie są ze sobą w zgodzie w tej kwestii. Jednak uzasadnienie w Piątej Mojżeszowej jest inne. Uzasadnienie w Piątej Mojżeszowej mówi, że dlatego, ponieważ Pan Bóg wyzwolił Izraela z Egiptu, co jest symbolem zbawienia, po prostu zbawienia. I na domiar złego można powiedzieć, że w 22 wersecie czytamy takie słowa. To jest pod koniec, jak już prawo przypomniał Mojżesz, mówi takie słowa. Te słowa wypowiedział Pan do całego waszego zgromadzenia na górze spośród ognia, obłoku i ciemności donośnym głosem. I nic nie dodał. Potem napisał je na dwóch tablicach kamiennych i dał mi je. Więc tutaj tym bardziej patrzymy na to, to zaraz, to jak to? To tamte napisał na kamiennych tablicach, które słyszymy, że wypowiada bezpośrednio ze swoimi ustami właśnie w 20 rozdziale Księgi Wyjścia. Czy te? Tutaj jest napisane przecież i nic nie dodał. Więc tym bardziej ta sprawa może się nam zagmatwać. To znaczy, dlaczego są dwie wersje?
<clears throat> Ale wróćmy troszkę na szerszy kontekst. Na początku trzeba jasno powiedzieć, że te dwa wersety są bardzo podobne, te dwa przykazania są bardzo podobne w pierwszych trzech wersetach. Są tylko niepodobne w czwartym wersecie danego przykazania. Księga Wyjścia skupia się na stworzeniu, okej, to już powiedzieliśmy sobie, a Powtórzonego Prawa na odkupieniu. I te dwie koncepcje się uzupełniają. To musi być jasne. To nie jest, że one się wykluczają. To nie jest, że jedna przeczy drugiej, ponieważ w Księdze Wyjścia mamy po prostu uzasadnienie inne. Mamy powiedziane, tak, masz to robić, ponieważ Pan Bóg stworzył świat, a w Księdze Powtórzonego Prawa, tak, masz to robić, ponieważ Pan Bóg cię odkupił. Pan Bóg cię zbawił, wyzwolił z niewoli. I to bardziej nam pokazuje głębię tego czwartego przykazania o szabacie, o dniu sobotnim. Tutaj absolutnie nie mówię o niedzieli, to jest wymysł księży, wymysł papiestwa. Także to jest inna sprawa. Mówimy tu o przykazaniu prawdziwym, biblijnym, nakazującym święcenie dnia siódmego. Czyli czwarte przykazanie dekalogu. I teraz jakbyśmy sobie zwrócili uwagę, to każde z tych wersji, tych przykazań, te dwie wersje, mają jakby takie polecenia, takie podprzykazania. I pierwsza rzecz, to jest pierwsze polecenie, to jest w Księdze Wyjścia powiedziane pamiętaj, a w Księdze Powtórzonego Prawa powiedziane przestrzegaj szabat. Okay? Drugie takie polecenie po prostu jest, mamy tak samo napisane w obu wersjach, pracuj 6 dni. Okay? Czyli nie to, że masz weekend dwudniowy, jeden dzień, sobota powinna być na to, żeby odpocząć, żeby spędzić ten dzień z Panem Bogiem i z Kościołem Bożym i z rodziną, ale 6 dni pracuj. Okay? Jeżeli masz 2 dni wolnego w tygodniu, to świetnie, ale ten drugi dzień po prostu niedzielę wykorzystaj na pewne jakieś prace, które może trzeba koło domu zrobić, czy coś, jakieś zaległości, które masz. Niemniej jednak przykazanie mówi 6 dni pracuj. Kolejne polecenie jest takie, że nie pracuj dnia siódmego. Czyli dzień siódmy jest to jasne, jest to dzień sobotni. To jest sprawa jasna, mówiłem o tym wiele w innych filmach. I to jest tutaj, obydwie wersje są zgodne. I różni się tylko w tym czwartym, jakby tej czwartej części, czyli w uzasadnieniu. Jedno jest o stworzeniu, drugie zbawienie. Mamy pewne dodatki w Księdze Powtórzonego Prawa, na które warto zwrócić uwagę. To znaczy mamy pewne rzeczy w Księdze Powtórzonego Prawa, których nie mamy w Księdze Wyjścia. A w Księdze Wyjścia przypomnę, że mamy powiedziane, że to Pan Bóg wypowiada te słowa. Czyli ciężko by byłoby powiedzieć, że to ta wersja z Księgi Wyjścia jest z nią coś innego. Więc najpierw skupmy się na Księdze Powtórzonego Prawa i zobaczymy, do jakich wniosków dojdziemy.
Najpierw mamy taki dodatek jak na przykład jak Jahwe, twój Bóg, ci nakazał. I to jest na przykład w wersecie 16, Księga Powtórzonego Prawa 5:16. Czcij swego ojca i swoją matkę, tak jak ci nakazał Pan twój Bóg, aby przedłużone były twoje dni i żeby ci się dobrze powodziło na ziemi, którą Pan twój Bóg da tobie. Czyli jest tu wtrącenie, tak jak ci nakazał Pan, coś, twój Bóg, coś czego nie ma w wersji z powtórzonego z Księgi Wyjścia. Podobnie mamy, jak już powiedzmy prawo się skończyło, to jest, jak już jest to wszystko wypowiedziane, mamy podobne sformułowanie w wersecie 33. Będziecie chodzić wszelką drogą, którą wam nakazał Pan, wasz Bóg. Tutaj nie jest to na zasadzie wtrącenia, ponieważ to już jest poza prawem, ale chodzi mi o to, że tutaj pokazuje to, że Mojżesz jakby opowiada, że tutaj jest takie przykazanie, które ci Pan, twój Bóg powiedział. Czyli widzimy od razu wyraźnie, że aha, Mojżesz jakby daje jakby swój komentarz, tak? Mówi też coś od siebie. Tam w Księdze Wyjścia mamy bezpośrednio z ust Bożych coś powiedziane. Tutaj Mojżesz przypomina, co się działo. Kolejne wtrącenie. Mojżesz daje takie wtrącenie, dlatego Pan nakazał. I to jest werset 15, Księga Powtórzonego Prawa, 5 rozdział. I pamiętaj, że byłeś niewolnikiem w ziemi Egiptu i że Pan twój Bóg wyprowadził cię stamtąd potężną ręką i wyciągniętym ramieniem, dlatego Pan twój Bóg nakazał ci obchodzić dzień szabatu. Czyli mamy znowu takie jakby takie wtrącenie, uzasadnienie, że Mojżesz mu tłumaczy, nie? Tłumaczy, że tak było, ponieważ to i tamto. I wniosek, jaki możemy wysnuć właśnie na podstawie tych wtrąceń, których tam jest kilka tego typu rzeczy, jest taki, że w piątej Mojżeszowej, czyli w Księdze Powtórzonego Prawa, mamy relację zdarzeń. To nie jest samo prawo nadane, tylko mamy pewną relację. Mojżesz opowiada, jakie zostało nadane prawo i on relacjonuje i od razu dorzuca swój jakby komentarz. Trzeba pamiętać, że Mojżesz był prorokiem, co jest napisane w Księdze Powtórzonego Prawa 18:15. Więc to nie jest tak, że on sobie to wymyślał, czy na poczekaniu interpretował. Mojżesz był prorokiem i to jednym z największych, jak nie największym prorokiem, jaki właśnie tutaj powstał na ziemi. Mojżesz rozmawiał z Bogiem twarzą w twarz i pozostał przy życiu. Także to był wielki człowiek, który miał bardzo głębie w te wszystkie sprawy. I prorok działa trochę tak jak szkło powiększające. To znaczy, jest pewna rzecz, która jest opisana przez jednego proroka i drugi prorok, jeżeli będzie opisywał tę samą rzecz, on po prostu nie powtórzy dokładnie tego samego. On może dodać coś więcej, on może pokazać więcej szczegółów, poszerzyć tą mapę, zbliżyć, dać zbliżenie. Tak działa prorok, tak działają proroctwa w Biblii. Mamy przykładowo Księgę Daniela, która nam daje taki właśnie obraz z daleka dziejów, tak? Ale dalej mamy Księgę Objawienia, która wszystko przybliża, jak właśnie tak jakbyśmy zoomowali trochę na mapie.
Tak działają proroctwa i tak się to odbywa. I tutaj możliwe, że jest bardzo podobna sprawa. Mamy pierwsze to przykazanie czwarte, wyraźnie wskazujące na dzień, na to, że Pan Bóg stworzył, ale Mojżesz poszerza, pokazuje głębię. Te rzeczy się nie są niezgodne. On pokazuje, że jest tym więcej w tym przykazaniu niż tylko kwestia stworzenia. Werset 22 w Księdze Powtórzonego Prawa, 5 rozdziale, nawiązuje do doświadczeń na Synaju. Zobacz. Te słowa wypowiedział Pan do całego waszego zgromadzenia na górze spośród ognia, obłoku i ciemności donośnym głosem. I nic nie dodał. Potem napisał je na dwóch tablicach kamiennych i dał mi je. Czyli mamy tutaj taki opis. Mojżesz mówi, że to wszystko Pan Bóg powiedział. I teraz jak tutaj mamy to słowo nic nie dodał, to oznacza, że żadne z przykazań nie zostało dodane. Że to jest jakby kanoniczna część. Te 10 przykazań, które Pan Bóg podał, to jest to, co należy przestrzegać. I tutaj owszem, on podał jakiś swój komentarz, tak? Ale ten komentarz nie zmienił sensu. Nie jest tak, jak w Kościele Powszechnym, w Kościele Katolickim mamy tą drugą, skróconą wersję 10 przykazań, które są inne. One, jak się zastanowisz, są inne. I o tym mówiłem już wiele na tym kanale, więc warto tutaj, żebyś się zgłębił w te kwestie. Postaram się wrzucić podobne linki do podobnych materiałów, które już nagrałem. Niemniej jednak właśnie tutaj nie mamy zmiany, że to przykazanie jest inne, zmienia swój sens. Nie zmienia. Nie zmieniamy raptem dnia sobotniego na po prostu jakikolwiek dzień będziesz sobie święcił, będzie okej, tak? Czy Kościół, który ustali. Nie. Tu jest dokładnie to samo, tylko jest jakby lekki komentarz dorzucony. Czyli to sformułowanie jest pokazane, że Pan Bóg nic nie dodał do tych przykazań. To są te przykazania. To są te, które każdy człowiek musi zachowywać. Niezależnie od tego, czy jest zbawiony, czy nie jest zbawiony. Ten, który nie jest zbawiony, powinien przestrzegać, bo jak nie, no to czeka go kara. I zresztą nie jest w stanie tego zrobić sam, przestrzegać. Niemniej jednak człowiek zbawiony również musi je przestrzegać, ponieważ jest zbawiony. I jego życie powinno być nacechowane chęcią przestrzegania woli Bożej. A ta wola jest najlepiej pokazana w tych 10 przykazaniach. Ciekawą rzeczą jest, że właśnie w Księdze Powtórzonego Prawa, w tym komentarzu Mojżesza, tym lekkim komentarzu do dekalogu, widzimy, że jak Mojżesz łączy przykazanie pierwsze właśnie z przykazaniem czwartym. I zwróć uwagę, przykazanie pierwsze. Ja jestem Pan Twój Bóg, który cię wyprowadził z ziemi Egiptu, z domu niewoli. Nie będziesz miał innych bogów przede mną.
I w przykazaniu czwartym tej wersji właśnie z komentarzem Mojżesza mamy też ziemię egipską, też mamy o tym wspomniane. Mamy to fakt, że Bóg wyprowadził, też jest wspomniane. Jest też powiedziane, że Jahwe, czyli Pan tutaj jest w tłumaczeniu, oczywiście z reguły jak w twojej Biblii jest Pan z dużych liter, to jest to jego imię, czyli Jahwe, twój Bóg, też jest wspomniane to w przykazaniu czwartym. Oraz słowo niewolnik też jest wspomniane. Czyli Mojżesz jakby nawiązując, mówiąc o tych rzeczach, on nawiązuje do pierwszego przykazania. Pokazuje związek między tym, aby nie mieć innych bogów, z przestrzeganiem szabatu, co jest ciekawą rzeczą. Z kolei dodatek w 14 wersecie piątej Mojżeszowej, piątego rozdziału mamy napisane coś takiego. Ani twój wół, ani twój osioł. I tutaj zwróć uwagę, że dlaczego nie jest po prostu powiedziane, że o wszystkich zwierzętach. Jakiekolwiek zwierzę powinno odpocząć, które jest w twoich bramach. Ponieważ to przykazanie tak nakazuje, żeby wszyscy odpoczęli. Jeżeli masz gości, mają odpoczywać w twoim domu tego dnia. Jeżeli masz zwierzęta, masz im dać odpocząć. Ale jest wymienione ani twój wół, ani twój osioł. I co jest ciekawe, że właśnie dokładnie to samo sformułowanie, to znaczy te dwa zwierzęta, wół i osioł, są również w przykazaniu 10. To jest werset 21. Zobacz, zwróć uwagę. Nie będziesz pragnął żony swego bliźniego, ani nie będziesz pożądał domu swego bliźniego, ani jego pola, ani jego sługi czy służącej, ani jego wołu czy osła, ani żadnej rzeczy, która należy do twego bliźniego. Czyli w pewnym sensie tutaj przykazanie czwarte jest połączone z 10, z przykazaniem zakazującym zazdrości. Tutaj zwróć uwagę, że wersja katolicka to rozdziela na dwa, ale to dlatego, że drugie wywalili, dlatego musiało być 10, więc musieli coś zmienić. Ja już mówiłem, że ta wersja z katechizmu, ona jest po prostu inna, to jest inne prawo. Tutaj mamy prawdziwe prawo Boże, to, które relacjonuje. I tutaj mamy wymienione dokładnie, ani jego wołu, ani jego osła nie będziesz właśnie pożądał. Więc mamy pokazane, że te twoje zwierzęta, które one mają odpocząć i zwierzęta twojego bliźniego, który też odpoczywa w ten dzień sobotni, że one nie należy ich właśnie pożądać, tak? Nie chciej mu ich zabrać. Dlatego szabat jest to przykazanie o szabacie jest kulminacyjnym elementem prawa. Ono się wydaje takim nieistotną rzeczą, no bo co to tam przestrzegać jakiś jeden dzień, ten czy tamten, co to tam, no chyba ważniejsze nie zabijaj, czy właśnie nie kradnij, czy nie miej innych bogów. Ale się okazuje, że jakby to wszystko, całe prawo skupia się w tym jednym i z niego wypływają też inne. Ono jest tym kulminacyjnym elementem prawa.
Tak, czyli powiedzieliśmy sobie, że mamy jakby to tłumaczenie Mojżesza. I to właśnie jeszcze może warto powiedzieć, że to przykazanie jeszcze stanowi pomost pomiędzy dwiema tablicami, pomiędzy tą tablicą, na której były zapisane przykazania związane z naszymi powinnościami względem Boga oraz tą tablicą, na której były przykazania związane z powinnościami względem człowieka. To właśnie przykazanie o odpoczynku dnia sobotniego łączy te dwie tablice, ponieważ w nim naprawiamy relacje i z Bogiem, i z bliźnimi. Na tym to polega. Ok? Podsumowując, są dwie wersje, ale one są ze sobą zgodne. One sobie nie przeczą. I obydwie mówią wyraźnie, należy zachowywać szabat. Mamy pewne różnice co odnośnie uzasadnienia, ale one dodają tylko pełnię, głębię tego, dlaczego należy zachowywać dzień sobotni. I prorok Mojżesz, gdy przypominał o dekalogu, dodał swój komentarz. I to są drobne dodatki, które w żadnym wypadku nie zmieniają znaczenia prawa. A więc zachowujmy dzień sobotni, ponieważ Pan Bóg nas stworzył i ponieważ On nas zbawił. Subskrybuj, daj łapkę w górę, śledź nas na Facebooku, śledź nas na Telegramie. Ja jestem Szymon i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!